Powiemy o inwestycjach w pierwszym półroczu, o dofinansowaniu na inwestycje sportowe i o pikniku wojskowym i koncercie zespołu Kombi. Ale podsumowanie najważniejszych wydarzeń sierpnia w gminie Sępólno Krajeńskie rozpoczniemy od otwarcia trzeciego przedszkola w mieście.
dwanaście milionów siedemset siedemdziesiąt tysięcy złotych, proszę Państwa, za tę kwotę mamy budynek przedszkolny przeznaczony dla stu osiemdziesięciu do dwustu dzieci.
Jego budowa trwała niemal dokładnie piętnaście miesięcy i zakończyła się na trzy miesiące przed planowanym terminem. Zgodnie z wcześniejszymi zapowiedziami udało się wybudować trzecie przedszkole w Sępólnie przed rozpoczęciem nowego roku szkolnego, dzięki czemu przedszkolaki od czwartego września rozpoczęły swoją edukację w zupełnie nowej placówce. Uroczyste otwarcie zorganizowano natomiast dosłownie kilka dni wcześniej.
Umowa została podpisana z wykonawcą i opływała na zakończenie pracy w listopadzie tego roku. Ale życzeniem rodziców i oczekiwaniem gminy było to, żeby ta inwestycja była oddana do użytku na rozpoczęcie roku szkolnego, czyli w wrześniu, teraz w wrześniu tego roku. Znając proces budowlany, bo umowa została podpisana bodajże w maju ubiegłego roku, było bardzo mało czasu na zrealizowanie tak dużego zakresu robót. Wiadomym było, że jeżeli uda się do zimy, do grudnia ubiegłego roku zrealizować ten obiekt w stanie surowym, zamkniętym, to jest szansa na to, że wrzesień będzie realnym terminem, ponieważ w zimie będzie można prowadzić roboty wykończeniowe w środku tego budynku, a na wiosnę i lato przystąpić do zagospodarowania terenu i, i zakończenia całych tych robót. I tutaj, proszę Państwa, ciekawostka. Otóż założyłem się z prezesem firmy wykonawczej, że nie zdąży do grudnia zamknąć tego budynku w stanie surowym, zamkniętym. Ku mojej radości prezes ten zakład przyjął, a ja go chętnie przegrałem. dwanaście milionów siedemset siedemdziesiąt tysięcy złotych, proszę Państwa, za tę kwotę mamy budynek przedszkolny przeznaczony dla stu osiemdziesięciu do dwustu dzieci, kompletnie wyposażony, bardzo nowoczesny.
Praktycznie zeroemisyjny, ponieważ na dachu znalazły się panele fotowoltaiczne, które wyprodukują tutaj prąd. Znalazły się pompy ciepła, które będą ogrzewać ten budynek. Jest doskonała stolarka okienna i drzwiowa, którą Państwo widzicie i zobaczycie zaraz w środku. Do tego oczywiście całe zagospodarowanie terenu w postaci placu zabaw, małej architektury, ogrodzenia. Pojawiły się drogi, parkingi. W ramach tej inwestycji też została zrealizowana właśnie droga gminna, która przebiega tutaj przed tym przed przedszkolem. Wszystko jest oświetlone i ma służyć jak najlepiej naszym mieszkańcom. Jeszcze jedna uwaga, pozwolę sobie ją tutaj przekazać Państwu. Jestem przekonany i mam stuprocentową gwarancję, że obiekt jest wykonany właściwie, rzetelnie, bez żadnych usterek i uwag, ponieważ dziecko pana prezesa tu będzie uczęszczało.
Obiecujemy, że zrobimy wszystko, aby to przedszkole było miejscem, w którym dzie- dzieci będą się rozwijać, uczyć, tworzyć i czerpać radość z każdego dnia. Będziemy dbać o ich bezpieczeństwo, zapewniać im wsparcie i otaczać je miłością i troską. Nowe przedszkole numer trzy to miejsce, w którym stawiamy na twórcze metody rozwoju dzieci. Chcemy inspirować je do odkrywania swojego potencjału, rozwijać ich zdolności twórcze i kreatywność. Naszym celem nie, jest nie tylko przekazanie wiedzy, ale także nauka samodzielności, współpraca, budowania, budowanie relacji z innymi. Chcemy, aby dzieci czuły się tu jak w drugim domu.
Szanowni Państwo, ja muszę powiedzieć, i chyba to będzie właściwe zdanie, że to jest najwspanialsza inwestycja współfinansowana ze środków rządowych z wszystkich inwestycji w województwie kujawsko-pomorskim. A jak jestem wojewodą, to naliczyliśmy przeszło trzy i pół tysiąca inwestycji. Nie licząc, szanowni Państwo, dużych miast, ta inwestycja też jest o najwyższej wartości, jeżeli chodzi o inwestycje oświatowe. Więc tutaj, panie burmistrzu i wszyscy samorządowcy, pani dyrektor, tego naprawdę gratuluję. To miejsce na pewno jest, co zostało już powiedziane, doskonałą inwestycją w rodziny. I to miejsce będzie przyciągało i powodowało również w mieszkańcach Sępólna Krajeńskiego coś, na czym bardzo zależy nam wszystkim, żeby chcieli tutaj cały czas mieszkać, żeby chcieli wiązać swoją przyszłość właśnie z Sępólnem Krajeńskim.
Oddanie do użytku trzeciego przedszkola w mieście to oczywiście najważniejsza, ale nie jedyna informacja oświatowa na początku nowego roku szkolnego w Sępólnie. Tradycyjnie zatem na przełomie sierpnia i września pytamy, jak przebiegały wakacje w innych placówkach oświatowych w gminie. No więc właśnie, panie dyrektorze, do jakich szkół Po wakacjach wróciły dzieci i uczniowie z gminy Sępólno-Krajeńskie.
Do pięknych, do wyremontowanych, przygotowanych, z pełną kadrą pedagogiczną, gotowych do pracy.
Panie dyrektorze, czy tak jak co roku mówiliśmy, tak i w tym roku w wakacje w każdej szkole zadziało się coś, czy, czy niekoniecznie?
Oczywiście trudno byłoby inaczej. No, na pewno największym osiągnięciem, o czym już wszyscy wiedzą, jest otwarcie nowego przedszkola. To jest temat odrębny, ale wszystkie pozostałe szkoły doczekały się remontów, jedne większych, drugie mniejszych.
Mhm. E, taki jeden albo dwa przykłady na taki, na takie...
A proszę bardzo, szkoła w Zalesiu ma przepiękną na poziomie dwudziestego pierwszego wieku łazienkę dla dzieci, ślicznie przygotowaną, wyremontowaną. Przykładowo szkoła w Lutowie wymalowana siłami własnymi, to trzeba podkreślić, pana dyrektora, pracowników, w zasadzie w pięćdziesięciu do siedemdziesięciu procentach, a więc znacznie w zakresie przekraczającym potrzeby. Szkoła w Wałdowie w podobny sposób wyremontowana, wymalowana. Są bardzo ładne, eleganckie. Każda ze szkół, o szkoła numer trzy przykładowo, już zaadaptowała pomieszczenia po przedszkolu. To duża, duży trud pracowników tej szkoły w przygotowaniu, przyniesieniu klas, pomieszczeń. Wszystko jest bardzo ładnie przygotowane i wyremontowane.
Na koniec jeszcze wrócimy do tego przedszkola, o którym, o którym pan wspomniał, do przedszkola numer trzy, ale panie dyrektorze, chciałem zapytać o, o uczniów, którzy uczęszczają do, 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 do sępoleńskich szkół. Na w ilu szkołach brakuje ósmych klas? Bo czy to jest jakiś problem z tym, że, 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 że ten rocznik podwójny właśnie wyszedł z podstawówek, poszedł do szkół ponadpodstawowych, no i w podstawówkach w związku z tym nie ma ósmych klas?
W gminie Sępólno-Krajeńskie ten problem nie jest taki uciążliwy. Tylko w szkole numer trzy i w szkole w Wiśniewie nie ma w bieżącym roku klas ósmych, w pozostałych szkołach są klasy ósme, a więc nie odczuwamy tego problemu.
Bo, bo to też się w wielu miejscach w Polsce przekłada na kadrę nauczycielską. Jak to wygląda w Sępólnie?
Nie mamy problemów z kadrą, kadra jest kompletna, nie udało się, czyli udało się nam uniknąć takich problemów. Pojawił się jeden problem w ostatniej chwili, ale pomogły nam tutaj dzieci ukraińskie, powrót rodziny ukraińskiej pozwolił na zatrudnienie jednego nauczyciela na świadczeniu kompensacyjnym. To był jedyny przypadek taki trudniejszy, który udało się rozwiązać.
Bardzo dużo hałasu było tutaj na, na, na przełomie sierpnia i września w całej Polsce o specjalistach, o psychologach, o takich rzeczach. Czy jak, jak, jaki, tutaj, jaki tu jest problem?
No, z psychologami rzeczywiście mamy pewne trudności w ich pełnym zabezpieczeniu w szkołach. W miarę możliwości zapewniamy tych specjalistów. Tam, gdzie występowały takie problemy, państwo dyrektorzy zwrócili się do kuratora oświaty o zgodę. Takie były przypadki, ktoś jest w trakcie studiów, kończy je.
Ale i tutaj w zasadzie nie odczuwamy jakiegoś poważnego problemu.
Dobrze, panie dyrektorze, to więc na koniec wróćmy jeszcze do tego przedszkola numer trzy. Sporo, sporo w, w, w tym wydaniu naszego programu już na początku o nim, o nim mówiliśmy, ale z takiego organizacyjnego punktu widzenia, na ile problemów to przedszkole rozwiązało?
W zasadzie prawie wszystkie, chociaż nie zupełnie wszystkie, prawie wszystkie. Przenosimy tam, przeniesiono tam cztery oddziały przedszkolne z istniejących przedszkoli. Powstały cztery oddziały jako własne, więc jest osiem oddziałów. Ciągle jednak mamy na terenie miasta jeszcze w szkole numer jeden na przykład na dwie zmiany funkcjonujące oddziały przedszkolne. To jest też problem, który chcielibyśmy rozwiązać. Ale najważniejsze jest to, że mamy miejsce w oddziałach wielogodzinnych dla wszystkich chętnych i no, z niewielkim zapasem, a więc rozwiązaliśmy kluczowy problem braku miejsc w oddziałach wielogodzinnych.
Właśnie, panie dyrektorze, czy to jest tak, że rzeczywiście jakby to jest pierwszy rok od wielu lat, w którym wszystkie przedszkolaki znalazły miejsce w przedszkolach?
No nie do końca. My staraliśmy się w minionych latach przecież zapewnić miejsca dla wszystkich dzieci i pan i państwo tutaj słuchacze nasi wiedzą, że co roku do, dokonywaliśmy różnych rzeczy. Podziału niestety pomieszczeń w przedszkolach na, na mniejsze, po to, żeby móc zmieścić te oddziały, adaptacji pomieszczeń, kilka projektów, trzykrotnie projekty Urzędu Marszałkowskiego, to były ogromne pieniądze po to, żeby zaadaptować pomieszczenia różne. Czy to dostosować się, zaadaptowaliśmy pomieszczenia w szkole numer trzy, ale to były jednak ciągle za takie działania, działania no nie stuprocentowe, no takie tymczasowe i wreszcie udało się nam przeprowadzić to, o czym marzyliśmy. Nowoczesne, piękne przedszkole.
A teraz w naszym programie przenosimy się na chwilę na ostatnią sesję Rady Miejskiej Sępólna, na której przedstawiono informację dotyczącą inwestycji w pierwszym półroczu tego roku. Najważniejsze z nich to właśnie przedszkole, no i skatepark.
Te wszystkie inwestycje opiewają na kwotę ponad dwadzieścia siedem milionów złotych. Jednakże to jest tylko stan na to pierwsze półrocze, ponieważ tak jak Państwo wiedzą, tak jak Państwo mieli w sprawozdaniu, wszystkie inwestycje to nie tylko kończą się i zaczynają w tym roku, ale są też inwestycje, które rozpoczęły się w dwa tysiące dwudziestym drugim, a kończą się w dwa tysiące dwudziestym trzecim, tak jak budowa przedszkola, czy rozpoczynają się w dwa tysiące dwudziestym trzecim, a kończą się w dwa tysiące dwudziestym czwartym, tak jak remont dróg. Te wszystkie zadania inwestycyjne, czyli całość inwestycji opiewa na kwotę około czterdziestu pięciu milionów złotych.
Ponadto mamy jeszcze dodatkowe zadania inwestycyjne, które są w W P F-ie bądź będą zabezpieczone w budżecie, tak jak budowa wielofunkcyjnego boiska w Zbożu dwa miliony dziewięćset, budowa drogi w Świdwiu dwa miliony trzysta, remont drogi ulicy Komierowskiej milion trzysta, rozwój lokalnej infrastruktury sportowej poprzez remont sali gimnastycznej w Centrum Sportu i Rekreacji milion sto oraz budowa budynku, budowa windy w bibliotece dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Te zadania to jest około osiem milionów złotych, jeszcze dodatkowe środki finansowe na realizację zadań inwestycyjnych. Dziękuję bardzo.
A skoro o inwestycjach mowa, to warto też wspomnieć o stadionie miejskim w Sępólnie. Kilka tygodni temu władze miasta złożyły wniosek do Ministerstwa Sportu o dofinansowanie remontu sali gimnastycznej Pilawa i o budowę sztucznej nawierzchni na bocznej płycie boiska. Teraz z ministerstwa napłynęły dobre informacje w tej sprawie.
Nawet bardzo dobre, ponieważ obydwa wnioski się okazuje uzyskały wsparcie finansowe. Przypomnę, że jeden dotyczy właśnie remontu hali sportowej Pilawa, a drugi założenia sztucznej nawierzchni na bocznym boisku, które jest już oświetlone. A jest to też wniosek naszych sportowców, który mówi, że e, warto mieć takie boisko do właśnie treningów i ćwiczeń w tych okresach, kiedy nie można korzystać z boiska na przykład nieoświetlonego czy z trawą naturalną. Boisko sztuczne z oświetleniem w stu procentach wypełni tutaj oczekiwania naszych piłkarzy i, i trenerów, którzy właśnie oczekiwali na taki, na taki obiekt. I tutaj się okazuje, że nasze obydwa wnioski, zarówno remont hali Pilawa, jak i, i, i założenie tutaj sztucznej nawierzchni uzyskały wsparcie, co oznacza, że w przyszłorocznym budżecie będziemy planowali realizację tych zadań.
Panie burmistrzu, czy no właśnie w przyszłorocznym budżecie, czy mm, pewnie tak, czy pan już liczył, czy państwo liczyliście już ile, ile to będzie kosztowało, bo zdaje się, że, że tu mówimy o dofinansowaniu pięćdziesięcioprocentowym, a, a, a no powszechnie wiadomo, że inwestycje w sport, turystykę czy rekreację, no to no nie są tanie inwestycje.
No nie są to tanie inwestycje, ale się opłacają. Tutaj jeżeli chodzi o halę Pilawa, to całkowity koszt remontu przewidywany jest na ponad milion złotych, więc tutaj pięćset tysięcy trzeba zabezpieczyć własnych środków, natomiast sztuczne boisko, boisko no tutaj jest prawie dwa miliony osiemset tysięcy złotych, no to tu już pięćdziesiąt procent to jest też kwota znacząca w budżecie. No ale e, trudno nie skorzystać z takich pieniędzy, tym bardziej, że jest to wniosek naszych mieszkańców, którzy uprawiają sport i trzeba jak najlepsze warunki e, tutaj naszym mieszkańcom zapewnić.
I na koniec naszego programu wracamy jeszcze na chwilę do sierpniowych Dni Miasta, których niewątpliwie największymi atrakcjami okazały się być koncerty zespołu Kombi Łosowski i piknik wojskowy Ministerstwa Obrony Narodowej. Panie pułkowniku, jesteśmy na pikniku wojskowym w Sępólnie Krajeńskim. Jak do tej pory pan to ocenia?
Bardzo dobrze, frekwencja dopisała, mimo takiego skwaru, jak dzisiaj panuje, ale naprawdę kto tutaj przyjdzie, zaszczyci swoją obecnością, naprawdę czeka dużo atrakcji dla uczestników pikniku, począwszy od koncertu, który się teraz odbywa, orkiestry wojskowej, poprzez występy artystów, no i oczywiście pokaz sprzętu wojskowego i możliwość rozmowy z żołnierzami o służbie wojskowej, jak zostać żołnierzem wojskowym, jak przejść procedurę. Ku temu właśnie jest między innymi punkt rekrutacyjny Wojskowego Centrum Rekrutacji w Bydgoszczy.
Panie pułkowniku, na, tak jak się przeszedłem tutaj po pikniku, to widzę, że największym zainteresowaniem cieszy się czołg Leopard. Czy to jest dla pana zaskoczenie?
Nie, nie jest zaskoczenie, ze względu na to, że ten sprzęt nie występuje w województwie kujawsko-pomorskim w żadnej jednostce wojskowej, więc tutaj sprzęt przyjechał ze Świętoszowa, nie jest to tajemnicą, ale naprawdę jest oblegany ze względu na to, że można po prostu we-, wszędzie wejść, zobaczyć, usiąść za sterami kierownicy, poczuć się w roli kierowcy tego czołgu, potwora rzekłbym, bo to naprawdę jest duży tonaż, duży gabaryt sprzętu, wejść, zobaczyć, porozmawiać i zrobić sobie zdjęcia nawet.
Sławku, tuż po zejściu ze sceny w Sępólnie Krajeńskim, yy, jak wrażenia?
<laughs> Mi się dobrze grało, a jak to trzeba publiczność zapytać, jakie wrażenia, a jak to by się podobało?
No rewelacja, ja jestem po prostu pod wrażeniem, te wasze klawisze to naprawdę robią gigantyczne wrażenie.
No tak myślę, <laughs> cała muzyka się opiera kombiowa na, na moich aranżach i tych klawiszach i do dzisiaj gram na tych oryginalnych brzmieniach, szczególnie w starych utworach, nie?
Ten, te, ta przerwa, drobne kłopoty z prądem nie przeszkodziły.
No nie, no to była sprawa techniczna, ale firma, która obsługuje, poradziła sobie, no była przerwa, takie rzeczy się zdarzają czasem, no ale yy, firma poradziła, przepięła się gdzieś tam indziej i już nie wysiadały im wzmacniacze.
A jak sępoleńska publiczność?
No znakomita, no to widziałeś.
Kolory to zawsze black and white. Mój normalny dzień zawsze black and white. Kiedy kocha się, zawsze black and white. Kiedy pijesz coś, zawsze black and white. Twe kolory to zawsze black and white. Twój normalny dzień zawsze black and white. Kiedy kochasz się, zawsze black and white. Kiedy pijesz coś, zawsze black and white. White, white. Twe kolory to
Cieszymy się, że mogliśmy dla Was zagrać. Naprawdę wspaniałe miejsce, wspaniałe miasto, wspaniała atmosfera. I dlatego żeśmy też to podkreślili utworem Zaczarowane Miasto Sępólno. I miejmy nadzieję, że się znów spotkamy. Dziękujemy Wam bardzo i wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.